I witam serdecznie ponownie, tak jak obiecałem, dzisiaj M P pięć na zarąbistej, ale niestety bardzo, bardzo ciasnej mapie. Od razu pokazuję wam najlepszy spot według mnie. Tutaj. To właśnie tutaj, tam stawiamy radar. No i co? Czas ich jechać. Mm, zaczynamy bardzo dobrze, jaram się tą mapą, jaram się tą mapą strasznie, tak samo jak, jak tym, że mnie właśnie zabili i tym, że wszyscy jarają się teraz Black Opsem, a ja jaram się wciąż Modern Warfare. I chyba długo nie będę się jarał tym owym nowym Black Opsem, bo po prostu, jak już mówiłem, ta futurystyczna otoczka mi nie leży. No dobra, trochę źle zaczęliśmy, ale przynajmniej respuje nas w dobrym miejscu. E, co my tu mamy? M P pięć z rozszerzonymi magazynkami. Nie radzę dawać, e, zwiększonej szybkostrzelności, bo ona sama w sobie jest już, e, wysoka. Przestraszył mnie. E, taktyczny oczywiście Semtex, e, i jako, mm, dodatkowy ekwipunek, e, mm, znaczy taktyczny, polecam tutaj właśnie radar. Jeżeli chodzi o perki, mm, szybkie przeładowanie, asasyn oraz, e, oraz raport sytuacyjny, żeby wiedzieć, co takiego na nas czeka, jakie pułapki. E, gram tutaj jednym z moich widzów, e, sobowtórem hardkorowego Koksa, który przechrzcił się na Murzyna. E, idzie mu tutaj bardzo dobrze, wykona-, wykonuje dobrą akcję za dobrą akcją. Zresztą wystarczy spojrzeć w lewy dolny róg ekranu, że często udaje mu się coś skosić. E, dobra, e, zdobyłem Sentry Gun. W dobrym miejscu należałoby go ustawić, ale najpierw wykorzystamy sobie Predatorka. Lecimy, lecimy i polecieliśmy. O cholera. Uff. Zapominam o tym raporcie sytuacyjnym. Za późno też zauważam to, co powinno być zauważone znacznie wcześniej. Ach, pieprzony granat. No właśnie, tak jak mówiłem, za późno zauważam to, co powinienem zauważyć znacznie wcześniej. Dobra, ważne, że prowadzimy. Teraz postaram się gdzieś rozstawić tę, e, wieżyczkę strażniczą. Pokażę wam do tego najlepszy według mnie spot, jeżeli zajmujemy... A, piękny double kill. Jeżeli zajmujemy <clears throat> właściwe miejsce.
Dobra. Tutaj jest według mnie najlepszy spot, będzie nam chronił plecy. Ten nasz piękny strażnik. I teraz wchodzimy z powrotem do akcji. Niestety gość przeżył. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Oho. Gdzie jesteś? Gdzie ty, kurde, jesteś? O, dobra. Kolejny trup. A wykorzystam sobie tą paczuszkę teraz, póki jest w miarę spokojnie. Uław, dobra, jesteśmy tutaj bezpieczni, tam jeden pobieg. Ogólnie jest to jedna z, najciaś-, z najciaśniejszych map, przez to jej trochę nie przepadam za nią. No, często... Giń, kurwo. Często ogólne... A ja mam dwa predatory aż. Ginie się tutaj za często po prostu, ale przez to, że jest ciasno, trochę e, gra na tej mapie przypomina reklamę Black Opsa, e, Surprise, nie wiem, czy się z tym zapoznawaliście. Giniesz, zabijasz kogoś, giniesz, zabijasz kogoś, no ale takie już są właśnie gry z serii Call of Duty. Mhm, mhm, tu pusto. Dobra, pójdziemy sobie trochę w inne miejsce, bo na ten nasz spot niechętnie przychodzą. O, jako broń drugorzędną wziąłem sobie ten gorszy troszkę rewolwer od Magnuma. No wykorzystał, wykorzystał sytuację. Sentry chyba mhm, zepsuło się, ale samo, nie dlatego, że ktoś się zniszczył. No, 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 nie wyszło. Trudno, przejdziemy tędy. Dobra, po nieśmiertelnik, szybciu. Kurde, jak można mieć raport sytuacyjny i nie widzieć tych czerwonych punktów? No to trzeba być mną. Ale tutaj za dużo M P siedem widzę, panowie mają. Ale fuks. No uratował mnie. A jest naprawdę podbramkowa sytuacja. Trochę szczęścia jednak w tej grze się przydaje. No mu klękłem do miecza. Ble. No i niestety nie wyszło. A, no tak jak mówiłem, surprise za surprise, nie? Dobra, tam widzieliście, że jeden z właśnie z moich widzów, hardkorowy koksu, sobowtór hardkorowego koksa, właśnie tutaj robi konkretną serię zabójstw. Wjechał nich jak nóż w masło, jak chuj w pizdę. No, to by było tyle. Udało nam się wygrać. Szkoda, że nie ma mojego e, final killa, albo chociażby e, killa widza. Pozdrowienia dla widzów. Dzięki, trzymajcie się, cześć.